Okay, jestem w środku budynku, który znajduje się naprzeciwko pałacu w Chocianowie. Budynek jest całkiem spory. Mam nadzieję, że uda mi się go zwiedzić, zanim pamięci mi zabraknie w telefonie. Jak widać, budynek jest zaplombowany. Nie ma do niego wejścia. Teoretycznie. Bo jak widać, dostałem się do środka. Tak jest. Okej, zwiedzamy. To prawdopodobnie była stajnia, podejrzewam. Kiedyś. Okej. Tu jest pałac. I ulica główna. Dobra, wolę być cicho. Dobra, ludzie się kręcą. Lecę dalej. Okej. Tak na szybkiego. Okej. Niewiele widać, latarkę mam słabą. Ale budynek, o, jak widać, ładnie niszczeje. Dobra. Lecę dalej, tu jakieś większe pomieszczenia. Okej. Tu już większe pomieszczenie, które pewnie latarka całości nie złapie, ale jest całkiem pokaźne. Widać, że rozpada się. To takie pojedyncze pomieszczenie. Dobra, a tu co mamy? Wejście na górę, to już długie schody w tym budynku, zaraz je sprawdzę. Tu jest całkiem spore pomieszczenie. Także widać, że tutaj biesiadują. Okej. Szybko chcę to zwiedzić. Bo ilość... O, jest piwnica nawet. Jak jest piwnica, to wchodzimy. Okej. Jest piwnica i to całkiem spora. A to wychodzi bliźniacze pomieszczenie z tym u góry. Mało będzie widać na tym filmie.
Jakieś takie pod schodami coś. Trochę śmieci, jak zwykle. W tego typu pomieszczeniach. Co mamy dalej? Co mamy dalej? Ktoś tu kopał dziurę? Może tego nie widać. Ale to wygląda, ktoś dziurę kopał. Dobra, chwila. Dobra, jakiś problem z latarką miałem. Sama się zaczyna przełączać między trybami. Nic, wracam na górę. Fajne schody. Tak, i co tutaj dalej mamy? Okej. Tutaj widać, że ludzie wrzucają śmieci przez okno. Tak, to jest jak zabytek leży i się marnuje. Dobra. Czas zwiedzić piętro. Boję się tylko o podłogę. Nie wiem, w jakim stanie jest. Okej. To jest budynek ten obok, który wcześniej było widać, ale tam nie wejdę. Tutaj z kolei jak to wszystko niszczeje. Wysokie to było. Naprawdę mam nadzieję, że coś będzie widać. Jeszcze raz główna droga i pałac, który zasłaniają drzewa. Dobra, tu widzę jeszcze podłoga tak w miarę jest. I schody jeszcze wyżej. Tak. Tamte schody wcześniej prowadzą do innych pomieszczeń. O ja. <laughs> Komin. Pozostałości po kominie. Okej. <laughs> Tędy przejdę na drugą stronę. Do drugich schodów. Te belki już nie są mocne. Tak jak były na początku swojego istnienia, wiesz?
Troszkę strach. To jest okno, które widać z zewnątrz. Tutaj snopy siana prawdopodobnie transportowali do środka. O właśnie. To było widać z dołu. A gdzie są schody? Chyba są tu. Zaraz to sprawdzę, ale przejdę jeszcze dalej. Tak czy inaczej obiekt bardzo ciekawy. Ale niestety, jak widać, rozpada się już. I to jest trochę niebezpieczne. Mam nadzieję, że tutaj trochę więcej widać niż na dole. Na dole to porażka, szczerze mówiąc. Zważywszy na ilość światła. Proszę bardzo. Spróchniałe, wszystko się wali. Drugi komin. Tutaj jest. Co widać, jak idzie do góry. Dobra. A co to jest? Nie mam pojęcia. Dobra. Drugie schody i lecę na dół. Tu wolałbym nie spaść, naprawdę. Zobaczcie, to jeszcze u góry było, podejrzewam, jeszcze jedno piętro, które się jakąś drabiną wchodziło. Okej. Gdzie zejdziemy, jak pójdziemy tędy? Stromo. Nisko. Jeszcze niżej. Okej. Widzę, gdzie jestem i nie podoba mi się to. Dlaczego mi się to nie podoba? No, łap ostrość. Ponieważ to jest ta podłoga zgnita. I tam prowadzą tamte schody. Ale przez to na pewno nie przejdę. Dobra, idę na dół. Dobra, teraz szybko do schodów, które mijałem na początku. Zaraz mi się pamięć w telefonie wyczerpie. Okay. O, tutaj.
Okej, i szybko, co tutaj mamy? Mamy podłogi walące się, na które dziękuję, ale nie wejdę. Mamy oczywiście wejście jeszcze wyżej. Tylko czemu ja tego nie widziałem, będąc na górze? Ponieważ jest to zupełnie inna część budynku. On naprawdę jest większy, niż mi się zdawało. Naprawdę spory. I co? Dobra. Widać, wszystko się sypie, wszystko się rypie. Dobra, idę niżej. Dobra, jestem piętro niżej. I sprawdźmy, co mamy tutaj. Dobra, to jest te drugie pomieszczenie, które z góry widziałem. Jak widać, ruina. Tutaj nie lepiej. Ale... Dobra, słuchajcie, będę kończył, bo już mi się miejsce na karcie kończy. Tylko tak na szybkiego. Tak, podłoga się trochę zawala. Dziwne. Pomieszczenie jakieś takie opustoszałe. Dobra, resztę to będą zdjęcia z tej wyprawy.